Tak więc konflikty w snach reprezentują te sfery życia człowieka, których nie obejmuje jego świadomość. Terapia Gestalt zakłada, że gdy świadomość ponownie zjednoczy się z jakimś oderwanym aspektem osobowości, człowiek z powodzeniem da sobie z nim radę bez dalszej pomocy terapeutów. Teoria ta opiera się na idei, że każdy posiada środki niezbędne do załatwiania własnych problemów. Impasy pojawiają się dlatego, że istnieją blokady, których człowiek nie jest świadomy. Kiedy w sferę blokady, konflikt we śnie, wkracza świadomość, śnienie ze świadomością, że się śni, człowiek jest w stanie zmobilizować własne siły niezbędne do rozwiązania problemu. Jeżeli świadome śnienie ma cel, to jest nim umożliwienie człowiekowi uświadomienia sobie ukrytych aspektów własnej osobowości. Nie każdy aspekt jest wypartym przez człowieka konfliktem, z pewnością wiele z nich stanowi o pięknie i głębi człowieka. W każdym razie świadomy sen obwieszcza o przełomie w zdolności reagowania na tym poziomie, na którym człowiek nadal jest dzieckiem. Jest to być może wyznacznik początku zdobywania świadomości naszej wewnętrznej jaźni, co przypomina proces, który w relacji ze światem zewnętrznym rozpoczął się wieki temu i ciągle nie dobiega końca.